Jak pozbyć się cellulitu, czyli trzy sposoby od najmniej do najbardziej skutecznego. Po kolei. Pierwszy sposób to masaże. Szczególnie te limfatyczne, które będą poprawiały krążenie i mogły redukować obrzęki. Drugi sposób to picie większej ilości wody. Tylko pamiętaj, to nie jest dokładnie ta sama wskazówka, co ograniczenie soli. Dlatego że Twój organizm może zatrzymywać wodę w momencie, kiedy masz jej zbyt mało. Więc jeżeli zaczynasz pić więcej wody, to dodawanie szczypty soli do na przykład butelki, która ma 1,5 litra, jest dobrą wskazówką. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli jesz przynajmniej w miarę zdrowo albo ograniczasz przetworzoną żywność, to nie powinnaś mieć problemu z nadmiarem soli w diecie. Więc tej soli się nie bój, staraj się po prostu spożywać więcej wody, najlepiej wysoko mineralizowanej. I trzeci, moim zdaniem najbardziej skuteczny sposób, tu już jest to zapisane, tego niestety najmniej kobiet korzysta, to oczywiście ruch. Odpowiedni ruch, czyli nie tylko spacerowanie, ale też trening siłowy, w praktyce daje najlepsze efekty, jeżeli chodzi o nie tylko usuwanie cellulitu, ale też redukcję tkanki tłuszczowej, często właśnie skorelowane z ilością cellulitu. Koniecznie w komentarzu, czy dorzuciłabyś jeszcze jakiś inny sposób, który u Ciebie zadziałał. Jestem bardzo ciekawy, co będzie na tej liście. A jeżeli masz do mnie jakieś pytania, bardzo proszę, napisz je w komentarzu lub wiadomości prywatnej.